Iga Świątek po szalonym meczu pokonała Karolinę Muchovą, a Hubert Hurkacz był naprawdę bardzo blisko zwycięstwa nad Carlosem Alcarazem. Zapraszam na najnowszy odcinek programu tenisowego. Iga Świątek w ćwierćfinale turnieju w Montrealu, ale nie było łatwo, czego zresztą mogliśmy się spodziewać. Polska tenisistka pokonała Karolinę Muchovą sześć jeden, cztery sześć, sześć do czterech i zagra w ćwierćfinale. To był trudny mecz, chociaż pierwszy set na to nie wskazywał. Pierwszy set naprawdę bardzo gładki, jeśli chodzi o Igę. Poszło jej wszystko dobrze. Muchowa starała się, robiła co mogła, ale naprawdę no, nie szło jej przeciwko naprawdę tak świetnie grającej naszej tenisistce, ale w drugim secie wszystko się zacięło. Festiwal przełamań, Iga w pewnym momencie już wydawało się, że możliwe, że doprowadzi do tiebreaka, a tu nagle dziesiąty gem, cztery błędy własne naszej tenisistki i przełamanie kolejne i przegrana cztery do sześciu. Potem z kolei spadł deszcz. Dziewczyny nie grały kilka godzin i wróciły dopiero, dopiero tuż przed północą naszego czasu. W, w Kanadzie oczywiście jest kilka godzin do tyłu. I w końcu Iga wygrała sześć do czterech. Brawo. Można powiedzieć, że trochę pomógł jej deszcz, no bo nie wiadomo jakby to było, jakby tuż po przegranej w drugim secie nastał trzeci set, ale z drugiej strony no to też jest brawa, że była w stanie się odnaleźć w takiej sytuacji. Sztab prawdopodobnie pomógł, dobrze przeanalizował, co się działo złego w drugiej partii. No i nasza tenisistka wykorzystała sytuację i zwyciężyła, jest w ćwierćfinale, brawo. To kolejny mecz przeciwko Muchowej, kolejny trzy, trzysetowy, ponieważ w Pradze grały kilka lat temu, trzysetówka wtedy Muchowa wygrała. Ostatnio w Roland Garros w finale znów były trzy sety, wtedy Iga zwyciężyła i tak jak teraz znów Iga jest lepsza od Muchowej. Dobry sprawdzian dla naszej tenisistki, bo najpierw mecz z Pliszkową w Montrealu, bo to właśnie w Montrealu kobiety grają teraz, potem właśnie mecz z Muchową, a kolejny jej występ już w piątek to będzie przeciwko Amerykance Danielle Collins. Trudna rywalka, bo jak wiemy Collins potrafi grać bardzo tak nieprzyjemnie dla najlepszych. Pokonała ostatnio właśnie Leilę Fernandez, czyli reprezentantkę gospodarzy i sam jestem ciekaw, jak sobie w tym najbliższym meczu poradzi nasza tenisistka. Jeszcze dodam, kto pozostał w turnieju w Montrealu na poziomie ćwierćfinału, a więc pary to jest Iga Świątek, Danielle Collins, Jessica Pegula, Coco Gauff, czyli starcie dwóch Amerykanek i generalnie mamy tutaj, jak widać, aż trzy Amerykanki, na pewno gospodarze cieszą się. Kolejne starcie to będzie Daria Kasatkina, Jelena Rybakina. Kasatkina, która wygląda całkiem nieźle, a ten sezon różnie układa się, jeśli chodzi o Kasatkinę.
I w ostatniej parze tu jeszcze nie wiemy, ponieważ Petra Kwitowa musi zagrać mecz jednej ósmej finału z Belindą Bencic i Ludmiła Samsonowa z Aryną Sabalenką. Prawdopodobnie to będzie mecz Kwitowej z Sabalenką, ale poczekajmy. Jeśli chodzi o Igę i mecz z Muchową, no to tak, na pewno brakowało tej regularności w drugim secie, trochę było problemów z serwisem, ale przede wszystkim brawa właśnie za reakcję w trzeciej partii, za to, że po zakończeniu drugiego seta spadł deszcz, było kilka godzin przerwy, udało się Idze jakby odbudować i wygrała, bo to, to jest najważniejsze, że nawet jak nie idzie w takim meczu, bo nie zawsze w każdym meczu, jeśli chodzi o takie turnieje W T A tysiąc, będzie szło jak z płatka, no to najważniejsze, że Iga się odbudowała i była w stanie zakończyć skutecznie to spotkanie. Spotkanie, które trwało, przypomnijmy, dziewięć godzin, bo tak naprawdę zaczęły, potem grały, potem spadł deszcz i dopiero po tym deszczu udało się dokończyć spotkanie. Najważniejsza informacja, Iga jest w ćwierćfinale. W ćwierćfinale w Toronto nie ma niestety Huberta Hurkacza, który przegrał, ale naprawdę po pasjonującym meczu z Carlosem Alcarazem. Pierwszego seta nasz tenisista wygrał, w drugim przełamał bardzo szybko Hiszpana, ale tamten równie szybko mu odpowiedział przełamaniem. Tiebreak, no jak to w meczach Huberta musi być tiebreak, tutaj były aż dwa. Drugi set zakończony tiebreakiem niestety na niekorzyść Polaka, a w trzecim secie pasjonująca pogoń ze strony naszego tenisisty. dwa pięć, dwa razy został przełamany, broni dwóch piłek meczowych, goni Hiszpana, dogonił, nawet objął prowadzenie sześć do pięciu, znowu tiebreak, no i niestety znowu Hiszpan w tiebreaku okazał się lepszy. Szkoda, szkoda strasznie, ponieważ Hubert traci w tym momencie bardzo dużo punktów, bo w zeszłym roku był na tym etapie sezonu w finale w Montrealu, bo, bo na przemian są te turnieje w Montrealu i w Toronto, jeśli chodzi o męski i kobiecy tenis. Był wtedy w finale, teraz niestety trzecia runda, no i tych punktów na pewno zabraknie w, rangi-, w rankingu w najbliższych tygodniach. Spadnie prawdopodobnie trochę w zestawieniu męskiego tenisa, a pokazał kawał dobrego tenisa nasz tenisista. Tak jak w meczu z Djokoviciem. I żal tylko tego, że jest tak nisko w rankingu w porównaniu do, poprze-, do poprzednich miesięcy, bo przypomnijmy, czy nawet lat, bo Hubert był nawet dziewiąty dwa lata temu w rankingu A T P. Przez to, że będzie trochę znowu niżej, to znów na przykład na U S Open, który nadchodzi powoli, bo jest na przełomie sierpnia i września, może dość szybko trafić na takiego Alcaraza czy Djokovicia. No ale nie ma innej drogi, trzeba wygrywać, trzeba zbierać punkty, żeby łapać się wyżej i żeby unikać takich rywali, albo ich ogrywać. Z Djokoviciem nie brakowało wcale tak wiele na Wimbledonie, tutaj z Alcarazem brakowało jeszcze mniej. Miejmy nadzieję, że w końcu Hubert wygra spotkanie z, tako, z takim wielkim gigantem męskiego tenisa, bo tego mu trochę brakuje ostatnio.
Z tymi największymi, żeby się trochę przełamać, żeby poczuć jeszcze większą pewność siebie. Jeśli chodzi o męską drabinkę i turniej w Toronto, to w ćwierćfinałach są już tak, takie pary jak Carlos Alcaraz, Tommy Paul, Gael Monfils, Jannik Sinner, Mackenzie McDonald, Alejandro Davidovich Fokina, to bardzo ciekawa para. McDonald pokonał Raonicia, a Davidovich Fokina Ruda, no tutaj chyba nikt by się nie spodziewał. I Alex de Minaur, Daniil Miedwiediew. No, trudno przewidzieć, kto będzie w finale, ale wiele wskazuje na to, że to może być starcie Alcaraza z Miedwiediewiem. Poczekamy. A wy jak oceniacie formę Igi Świątek i Huberta Hurkacza w Kanadzie? Jak wam się podobały mecze naszych tenisistów ostatnie, czyli właśnie z Muchową i z Alcarazem? Piszcie proszę w komentarzach. Zapraszam do oglądania kolejnych odcinków i do subskrypcji kanału. Pozdrawiam.